Nazywam się Edyta Jonczak, mam 47 lat. Mieszkam w Górze Kalwarii pod Warszawą, natomiast pochodzę z Podlasia i dużą część życia spędziłam w Toruniu. Pracuję jako handlowiec w branży odzieżowej, no i jako urozmaicenie statystuję w filmach, reklamach i serialach. Mam nadzieję, że uda też mi się zagrać jakiś mały epizodzik. W wolnych chwilach lubię podróżować, dbam o kondycję fizyczną. Przez cały rok chodzę na fitness, natomiast zimą wskakuję w łyżwy, oczywiście figurowe. Moje dłonie. Dziękuję bardzo.